Mike T V, feel the power.
Hej, witajcie, tu wasz Mike. Dziś taki krótki odcinek ciekawostek, ponieważ jestem po nocce, więc naturalnie padam na pyszczek i muszę pospać. Ale zanim przejdę do kolejnego odcinka, to chciałbym zachęcić Was do odwiedzenia kanału mojego przyjaciela Tomka, który tworzy naprawdę dobrą muzykę hip-hopową. Niedawno wydał płytę, jeżeli chcecie posłuchać, to zapraszam na jego kanał Tomasens, do którego link podam w opisie i na końcu filmu. A ja standardowo zapraszam do oglądania i jeżeli odcinek się spodobał, przyklep łapkę w górę i zarzuć suba. A ja nie przeciągając dłużej zapraszam na emocjonujące ciekawostki. E trzy jest wysoce wyspecjalizowaną i wytrzymałą szalupą ratunkową zbudowaną przez His Grace the Duke Gadal Hermes Safety Inspectorate. Wysoka na cztery metry i szeroka na trzy i pół metra jest w stanie pomieścić trzech pasażerów i zapewnić im przetrwanie przez cztery tygodnie. Dzięki zaawansowanej telemetrii kapsuła jest w stanie spokojnie wielokrotnie startować i lądować, jak i wytrzymać duże turbulencje i przeciążenia. Dzięki czterem długim ramionom umieszczonym dookoła głównej sekcji szalupa jest w stanie wylądować na trudniejszym terenie. Niestety nie została wyposażona nawet w podstawową wersję hipernapędu, co powoduje, że podróż nią na dłuższe dystanse jest ograniczona i raczej jest to wycieczka w jedną stronę bez powrotu. Wielki mistrz Yoda użył tego typu kapsuły, aby udać się na wygnanie na bagienną planetę Dagobah. Po pogrzebie Padme Amidali Yoda powraca do sektora Subterrel, gdzie skrył się na pokładzie superfrachtowca Polis Massa, który przewoził ziarno na Sluis Van. Jednostka przedwcześnie wyszła z hipernapędu w oddalonym systemie Dagobah. Wtedy to Yoda użył szalupy, niezauważony udał się na znaną nam bagnistą planetę, lądując nieopodal bagna Smoczego Węża. W ciągu roku czuła elektronika kapsuły do niczego nie nadawała się z powodu naturalnych warunków, jakie panowały na planecie, powodując, że Yoda utknął na Dagobah na dobre. Udało mu się ocalić z szalupy co tylko się da, aby z części, które odzyskał, zbudować prostą chatkę na bagnach. Taka mała ciekawostka na koniec. W filmie Zemsta Sithów Yoda używa dwóch kapsuł, które według zapewnień twórców różniły się od siebie. Ostatecznie scena lądowania została wycięta z filmu, aby dokończyć ją później i dodać w wersji D V D. A na dzisiaj koniec. Mam nadzieję, że odcinek spodobał się. Ja zmykam spać, ale zanim ucieknę, jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia kanału Tomka Tomasens. A ja się z wami żegnam. Hej!
Prędzej zasługujesz przecież na coś więcej. Nie poddawaj się i walcz o szczęście. Przecież możesz wszystko, nawet jeśli inni marzą, abyś tak naprawdę zniknął prędzej. Zasługujesz przecież na...